Piłkę jak najdalej w pizdę, jak się ten mecz kończy. W nachy. No, ale rozkurwiam łeb za to.
Kolor i zapach. No i zapach.
No jak?
O kurwa! O!
O kurwa, wygrałem w hazardzie. 57 ostatni.
W strefach 5 osób na kasę.
Mega Bronx mi śmierdzi.
Kurwa, obok
Bo ja tu chodzę.
Skoczył i mi zajebał dwie heady.
Ukryty na YouTubie, wyzywanie Misza na arenie.
Śmieszne było.
Pokazuje 633.
No już spada.
Se kurwa jaja robicie.
A co on powiedział?
On debili wyzywa gra.
Tak, więc radzę nie nadużywać mikrofonu.
+1.
Dostaję 65 w 3.
Wszystko fajnie, pięknie, ileś tam nie będzie miał, nie może.
On już nie gra w CS-a, a potem
Jakiego nie trafiłem.
No u mnie 60 km ode.